Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus to nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus to nie Mus. Dzisiaj poruszę temat związany z naszymi obawami, demonami, lękami. Bardzo często dostaję od Was pytania, co zrobić, aby nie zapłacić VAT-u, co zrobić, aby nie wejść na duży ZUS, co zrobić, aby nie przekroczyć progu podatkowego. No i jakby chciałabym się do tego odnieść, że podatki, kwestie ZUS-u, kwestie wysokości tych opłat, no nie powinny być czymś, co nas blokuje w rozwoju. A mam takie wrażenie i poczucie, że bardzo, bardzo często dokładnie tak jest. Pracując z przedsiębiorcami często słyszę o takich sytuacjach, gdzie przez nastawienie, mentalność się blokujemy na rozwój. Oczywiście to jakby nie jest jedyna możliwość tego, że nasza firma się nie rozwija. Natomiast dużym blokerem często dla nas są kwestie prawno-podatkowe. I taką pierwszą obawą, którą ja bardzo często mam okazję trochę odczarować, to jest obawa przed wysokim ZUS-em. No, trzeba sobie jasno powiedzieć, że większość z nas, rozpoczynając swoją działalność gospodarczą, zakłada na firmę pod tytułem jednoosobowa działalność gospodarcza. Na samym początku jesteśmy kuszani często jakimiś dotacjami, natomiast dużym takim walorem wydaje się być możliwość płacenia tak zwanego małego ZUS-u. No, przez pierwsze pół roku płacimy składkę zdrowotną, przez kolejne 2 lata płacimy tak zwany mały ZUS. No i po tych 2,5 roku stoimy przed wyzwaniem, o kurczę, to ten moment, kiedy ja wejdę na duży ZUS. Prawda jest taka, że różnica pomiędzy małym a dużym ZUS-em nie jest jakaś przepotężna. To jest jakby pierwsza kwestia. Druga kwestia, że twoja firma funkcjonuje już 2,5 roku, więc te kilkaset złotych więcej w miesiącu nie powinno być czymś, co cię przygniata. Natomiast z drugiej strony patrząc na to, no to bardzo często od księgowych słyszycie, no dobra, ale jest jeszcze coś takiego jak ZUS plus. Oznacza to, że nie możecie zarobić powyżej określonej kwoty, dzięki temu wasz ZUS będzie liczony od obrotu. I teraz, jeżeli mówimy o roku 2024, to żeby móc skorzystać z ZUS-u Plus, to w 2023 roku nasze przychody nie mogły być wyższe niż 120 tysięcy złotych. Czyli po raz kolejny nakładamy sobie pewien kaganiec. Nie możemy się rozwijać bardziej, bo przekroczę kwotę 120 tysięcy rocznie, no i zapłacę duży ZUS. No pytanie, czy te kilkaset złotych miesięcznie powinno nas blokować? To jest pytanie do każdego z Was. Czy na siłę trzeba tych 120 tysięcy trzymać tylko po to, aby móc zapłacić kilkaset złotych miesięcznie mniej? Czy lepiej sobie pozwolić na to, żeby mogę zarabiać bez limitu? Jasne, wiąże się to z koniecznością zapłaty wyższego ZUS-u, ale nie blokuje mojego rozwoju, nie blokuje mojej głowy, nie blokuje mojej mentalności. Nie czuję ograniczenia w postaci tego, że o kurczę, ja nie mogę więcej zarobić.
No wiecie, no to trochę kuriozalna sytuacja. Prowadzę firmę i sama sobie nakładam takie ograniczenia, że nie mogę więcej zarobić. No trochę paranoja. No w takim wypadku po co w ogóle otwierać firmę? Kolejna właśnie bardzo podobna blokada wiąże się z progami podatkowymi. Bardzo często, kiedy zakładamy swoje firmę, jest to pierwszy, drugi rok, to korzystamy z tak zwanego rozliczenia według skali, czyli przychód do 120 tysięcy są opodatkowane podatkiem 12%, powyżej tej kwoty podatkiem na 32%. No i tutaj znowu okazuje się, że jeżeli jest jakaś druga połowa roku, a my mieliśmy dużo lepszy rok niż nam się wydawało, no to wrzesień, październik, listopad, grudzień musimy płacić wyższe podatki. No tutaj bardzo często umówiacie się na konsultację, liczycie, że ja wymyślę, wiecie, jakiś cud nad Wisłą, że okaże się, że ja znajdę Wam sposób na to, żeby tego podatku nie zapłacić. No oczywiście można uciec w spółkę z o.o., tylko spółka z o.o. nie jest dla wszystkich, nie jest rozwiązaniem, które jest zawsze optymalne. Natomiast co do zasady, jeżeli chcesz zostać na tej działalności gospodarczej, chcesz tak właśnie prowadzić swoją firmę, to znowu pytanie do Ciebie, czy lepiej zapłacić 32% podatku i dalej się rozwijać, a od stycznia kolejnego roku zmienić formę opodatkowania na podatek liniowy czy ryczałtowy, czy znowu nakładać sobie na szyję taki, wiecie, taką pętlę, nie mogę więcej zarobić, bo przekroczę podatek. No pytanie, czy na pewno w biznesie o to chodzi. No jeżeli już dokonaliśmy wyboru na początku roku, że ten podatek będziemy płacić według skali, kolejne zmiany możemy dokonać w styczniu kolejnego roku, więc jakby za każdym razem bierzesz na siebie takie ryzyko, że w trakcie roku przekroczysz próg podatkowy i od części Twoich dochodów trzeba będzie zapłacić 32%. No i z mojej perspektywy lepiej pogodzić się z wysokim podatkiem, niż blokować sobie rozwój firmy. Jak jesteśmy przy podatkach, no to oczywiście trzecią taką blokadą, która często nam towarzyszy, to jest podatek VAT. W ogóle podatek VAT to jest taki mit wśród przedsiębiorców, czego ja nie słyszę na temat tego podatku, to jest niesłychane. Natomiast fakt jest taki, że jeżeli firma ma obrót powyżej 200 tysięcy złotych, to ma obowiązek zgłosić się do VAT-u. No i znowu bardzo często słyszę od Was, że ja nie mogę wejść na VAT. Pytanie, dlaczego nie możesz wejść na VAT? Bo co? Najczęściej tam z tyłu są obawy takie nasze, niezwiązane z rozliczeniem, niezwiązane z trudnością tego VAT-u, tylko to są bardzo często sytuacje, kiedy to my się boimy wejść na VAT, bo nam się wydaje, że 200 tysięcy i bycie na VAT-ie to już jest w ogóle bycie na świeczniku, już cały świat się będzie Wam interesował i będziecie mieli jedną kontrolę za drugą i w ogóle ten VAT to Wam tak utrudni życie, że to jest jakieś nieporozumienie. Natomiast prawda jest taka, że te obawy są tylko wewnątrz nas. Najczęściej ta nasza obawa wejścia na VAT to jest Jedyna jej funkcja to jest to, że nas hamuje w rozwoju. A jeżeli wchodzisz na VAT, to znaczy się, że twój biznes wszedł na kolejny poziom. To oznacza, że po prostu dobrze ci idzie. Więc przybij sobie piątkę i zastanów się, jak maksymalizować zyski w tym przypadku, a nie jak je ograniczać. Natomiast na siłę szukania takiej sytuacji, że nie wejdę na VAT, może się okazać, że znowu będzie pewną blokadą, która będzie ograniczać Twoją firmę w rozwoju. Kolejny temat, który chciałabym dzisiaj poruszyć, to opłaty za księgowość. W ogóle jedna z moich ulubionych postaw wśród przedsiębiorców, oczywiście ulubionych w cudzysłowie, to, że ja przecież będę sobie sam prowadzić księgowość, sama prowadzić księgowość, no bo co to trudnego. No ja to nazywam takim syndromem Zosi Samosi. Jakby ja osobiście wierzę, że właściciele firm są zdolni nauczyć się bardzo dużo w bardzo krótkim czasie, ale no bądźmy szczerzy, księgowość i podatki to jest temat, który pasjonuje naprawdę niewielu z nas. Większość z nas lubi się zajmować swoją robotą, natomiast niekoniecznie częścią administracyjną, podatkową, księgową. Jakby patrzę na zainteresowania, to jedna na kilkaset osób rzeczywiście się pasjonuje tematem podatkowym czy księgowym. Natomiast jakby jeżeli to nie jest twoja pasja, to trzeba sobie też jasno powiedzieć, że to jest temat dosyć trudny, dosyć skomplikowany, czasochłonny, wymagający specjalistycznego oprogramowania, aktualizacji wiedzy. I teraz pytanie, czy lepiej jest zapłacić do biura rachunkowego 100, 200, 300, 500 zł miesięcznie i wtedy odzyskać te pewnie kilkanaście, jak i nie kilkadziesiąt godzin w miesiącu, no i jesteś w stanie zarobić lepsze pieniądze niż jakby tylko siedząc nad tymi dokumentami księgowymi. Zabierasz sobie czas, który możesz przeznaczyć na zarabianie pieniędzy, po prostu. Więc prawdopodobnie w tym czasie jesteś w stanie obsłużyć dużo więcej klientów, którzy po pierwsze pokryją koszt opłaty za księgowość, po drugie z tych pieniędzy ci coś jeszcze zostanie. No i bardzo często słyszę również, że jak jestem małą firmą, to muszę działać jako jednoosobowa działalność gospodarcza. No nie do końca. Z mojej perspektywy oczywiście warto weryfikować, czy spółka z o.o., spółka jawna, spółka komandytowa, fundacja, prosta spółka akcyjna, czy to jest rozwiązanie dla mnie, czy to jest na ten moment, w jakim momencie warto się zainteresować innymi formami prawnymi, bo może okazać się, że dzięki zmianie formy prawnej będziesz w stanie po prostu ekonomicznie jeszcze bardziej zoptymalizować swoje przychody i koszty. No i jak już opowiedziałam Ci o tych wszystkich problemach, czy też tematach, to chciałabym Ci pokazać swoją perspektywę, dlaczego warto zmienić myślenie na temat tego, że podatki to nie jest coś, co nas powinno blokować, tylko coś, co jest współczynnikiem, które będzie rósł wraz z rozwojem naszej firmy. Natomiast ważne jest to, żeby nasze przychody, nasze dochody rosły zdecydowanie szybciej niż wartość podatku liczona kwotowo. Jakby w pierwszej kolejności, nad czym warto się w ogóle zastanowić a propos mojej perspektywy, to nad kosztami stałymi, czyli jakby musisz wiedzieć, ile pieniędzy co miesiąc musisz zarobić minimalnie, aby wyjść na zero. Jak patrzę na swoje konsultacje z klientami, no to 8 na 10 klientów, jak pytam ich o przychody w ujęciu miesięcznym, rocznym, kwartalnym, jakkolwiek, żeby można to było jakoś policzyć, no to zaczynam się nerwowo tłumaczyć. No jak zaczynają się nerwowo tłumaczyć, to bardzo często pada takie zdanie: ja to w sumie nie wiem, bo to księgowa mi liczy. No i tutaj myślę, że warto wszystkich uświadomić, że księgowa nie oblicza Twoich przychodów i kosztów w ujęciu biznesowym, a wylicza Ci podatek na podstawie danych historycznych, dlatego że Ty przekazujesz jej dokumenty z miesiąca, który już się skończył. Więc jakby księgowość jest od tego, żeby w odpowiedni sposób zaksięgować dokumenty, wysłać odpowiednie raporty do Urzędu Skarbowego. Oczywiście to może być dla Ciebie źródło wiedzy do rozwoju, do sprawdzenia marży, do wyciągnięcia wniosków. Natomiast to nie jest mechanizm, który pozwoli Ci na bieżąco kontrolować Twoje obroty. Więc po pierwsze, żeby znać swoje koszty stałe, albo po co je znać, bo to musisz wiedzieć, ile potrzebujesz zarobić pieniędzy, aby wyjść na zero, co jest szczególnie ważne w branżach, gdzie mamy branże sezonowe, czy w tak zwanych martwych miesiącach musisz i tak mieć zabezpieczoną, określoną kwotę pieniędzy, aby pokryć koszty stałe, bo koszty stałe pokrywasz zawsze, bez względu na to, ile zarabiasz. No i dzięki temu też będziesz wiedzieć, od którego momentu będziesz mieć dochód w firmie, czyli od którego momentu musisz liczyć się z koniecznością zapłaty podatku. No i jak mówimy o kosztach stałych, to z drugiej strony warto się również przyjrzeć temu, ile ty tak naprawdę potrzebujesz zarabiać. Ja to często słyszę, że przedsiębiorcy sobie wypłacają taką pensję tyle, ile zostanie. No i teraz zastanów się, jeżeli zatrudnisz sobie pracownika, któremu zlecisz jakieś zadanie, on cały miesiąc będzie dla ciebie bardzo solidnie pracował, a ty mu powiesz, że jego wynagrodzenie to jest takie, ile mu zostanie. No i co ty na to? No prawdopodobnie łatwo sobie wyobrazić, że żaden pracownik się na takie wynagrodzenie nie zgodzi. No więc pytanie, dlaczego siebie traktujemy gorzej niż gdybyśmy chcieli kogoś zatrudniać? No i w tym momencie, kiedy mówimy o tym, ile potrzebuję zarabiać, to trzeba się wstawić w dwie role. Ja jako przedsiębiorca, czyli ile ma mi z tej firmy zostawać, i ja jako pracownik w tej firmie wykonujący jakąś pracę operacyjną, ile za taką pracę musiałabym zapłacić na rynku. Czyli jeżeli chciałabym kogoś zatrudnić, to tą pracę wykona za mnie, to ile za tą pracę trzeba komuś zapłacić. I to jest pensja, która powinna tobie być wypłacana. Oczywiście ja bardzo mocno polecam, bez względu na to, jaką formę prawną wybierzecie, żeby konto prywatne i firmowe było osobno. Czy po zakończonym miesiącu wypłacasz sobie pensję taką, na którą się sam ze sobą umówisz, za wykonywanie pracy operacyjnej, a to, co zostało, to jest marża twoja, ale nie twoja jako pracownika, tylko twoja jako właściciela firmy. I teraz z jednej strony pracownik wykonuje pracę operacyjną, z drugiej strony przedsiębiorcy chodzi o to, żeby maksymalizować zyski, więc jakby musisz za każdym razem wziąć pod uwagę, w jakiej roli występujesz i dlaczego za rolę pracownika tak często nie wypłacamy sobie żadnego wynagrodzenia. Jeżeli mówimy też o tych wzrostach podatkowych, to z mojej perspektywy, jeżeli prowadzisz biznes i wiesz, że istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że w tym roku kalendarzowym przekroczysz 200 tysięcy złotych, to już od samego początku przyzwyczajaj klientów do małych, sukcesywnych podwyżek. W momencie, kiedy już będzie ten moment, że ty wejdziesz na te 23% VAT-u, bo to jest najczęściej występująca stawka VAT-owa, to ty część tej podwyżki już sobie ogarnąłeś, ogarnęłaś od początku roku i w momencie, kiedy ten VAT się pojawi, to ty nie będziesz musiała rezygnować ze swojej części wynagrodzenia albo nie będziesz musiała sobie zabierać pieniędzy, tylko po prostu doliczysz ten VAT do ceny usługi czy produktu. Ale w tym momencie to już nie będzie podwyżka o 23%, tylko na przykład o ostatnie 5%, bo małe podwyżki już sobie ogarnęłaś w trakcie roku. To, co moim zdaniem warto również robić, to te podwyżki robić sukcesywnie. Tak po prostu, już bez względu na podatki, dlatego że rośnie nam inflacja, rosną koszty, koszty utrzymania, koszty pracowników. W związku z tym koszty stałe rosną, to jest jakby jedna rzecz, koszty zmienne również, ale w związku z tym, że nasze życie codzienne jest coraz droższe, to twoje wynagrodzenie też powinno być coraz wyższe. No i jakby temat związany z takimi oszczędnościami, które z mojej perspektywy nie idą w dobrym kierunku. Wcześniej mówiłam o tym, że bardzo często początkujący przedsiębiorcy rzucają się na to, aby samodzielnie prowadzić księgowość. Jeżeli nie masz biura rachunkowego, nie jesteś prawnikiem, doradcą podatkowym, czyli nie jest to twój biznes, to naprawdę nie żałuj na księgowość. Dlatego, że po pierwsze, nie musisz zajmować się aktualizacją wiedzy, nie musisz ciągle szukać po jakichś grupach, nie musisz czytać nieaktualnych wpisów na różnych blogach. Oczywiście masz się orientować w temacie finansów, bo to jest oczywista oczywistość. Natomiast to nie chodzi o to, żeby siedzieć i księgować dokumenty. Chodzi o to, żebyś umiał na poziomie takiej rachunkowości zarządczej policzyć sobie przychody, koszty, marżę, dochód, mniej więcej obliczyć, z jaką kwotą podatku masz do czynienia, ale nie o to chodzi, żeby to liczyć co do złotówki, a już na pewno nie o to chodzi, żeby marnować mnóstwo roboczych godzin na realizację czynności administracyjnych, Bo jeżeli zmarnujesz te robocze godziny na czynności administracyjne, to po prostu nie będziesz mieć czasu na normalną pracę, na normalne zarabianie, na normalną obsługę klienta, więc zabierasz sobie godziny, dzięki którym Twoja firma może się rozwijać. Podobnie jest z prawnikami czy doradcami podatkowymi. Myślę, że w tym miejscu warto powiedzieć, że księgowy, doradca podatkowy i prawnik to są trzy różne zawody. One są bardzo, bardzo w wielu miejscach na siebie nachodzą, zazębiają się, ta wiedza się łączy. Natomiast księgowy jest od tego, żeby właściwie zaksięgować Twoje dokumenty zgodnie ze sztuką, skomunikować się z odpowiednimi urzędami. Prawnik jest od tego, żeby przygotować Ci odpowiednie dokumenty gospodarcze czy prywatne, jeżeli to jest jakaś sprawa prywatna. Doradca podatkowy jest od tego, żeby doradzić Ci, jakie są możliwości podatkowe dla Ciebie, dla Twojej firmy, dla Twojego biznesu, tak żeby to było bardziej optymalne. I bardzo często prawnik nie ma wiedzy podatkowej, doradca podatkowy nie ma wiedzy prawnej, księgowy nie ma wiedzy podatkowej, znaczy podatkową ma częściej niż prawną. I teraz, jeżeli chcemy mieć konkretną usługę, to warto zapytać naszego księgowego, księgową, czy ona jest nam, ta osoba w ogóle w stanie w tym temacie pomóc, czy ma w tym temacie wiedzę. No bo to jest tak, że jak prowadzicie księgowość przez wiele lat, to oczywiście nabywacie wiedzę z optymalizacji podatkowej czy z prawa, ale nie jesteście doradcą podatkowym ani prawnikiem, więc ta wiedza będzie raczej bardzo podstawowa na takim ogólnym poziomie, który jest potrzebny przeciętnemu przedsiębiorcy, ale jak potrzebujecie czegoś specjalistycznego, to raczej trzeba skorzystać z pomocy specjalisty. Ja bardzo często słyszę, że realizując konsultacje dla przedsiębiorców, że cena za konsultację jest wysoka. Ja mówię, no spoko, jakby rozumiem, że masz taką perspektywę. Z drugiej strony, jeżeli na tym spotkaniu dostaniesz wiedzę, którą musisz pozyskiwać przez kilkadziesiąt godzin w miesiącu, albo dostaniesz rozwiązanie, dzięki któremu oszczędzasz kilkadziesiąt, czasami kilkaset tysięcy podatków w roku, no to pytanie, czy kilkaset złotych za konsultację jest tego warte, czy nie. Więc za każdym razem zastanawiając się nad tym, bo nam się czasami te kwoty wydają być wysokie kwotowo, natomiast zastanówcie się, ok, wydajecie tę kwotę, ale dzięki temu, co zyskujecie. Więc myślę, że też warto na to w ten sposób popatrzeć. No i jakby podsumowując, to myślę, że warto powiedzieć o tym, że jakby podatki są co do zasady ok. Jakby ja wiem, że ZUS to nie mus to jest takie miejsce, gdzie my pomagamy przedsiębiorcom te podatki optymalizować i tak, to jest prawda. Natomiast to, że płacisz podatki albo płacisz coraz wyższe podatki, to jest bardzo dobra oznaka, to znaczy się, że masz wyższe dochody, czyli zostaje ci większy zysk. W związku z tym to jest bardzo dobra oznaka, że twoja firma się rozwija, rośnie. Natomiast oczywiście zawsze da się ją zoptymalizować. Natomiast co do zasady nie powinniśmy obawiać się płacenia podatków. Szczególnym wypadkiem jest podatek VAT, którego w ogóle nie powinniśmy się bać, dlatego że podatek VAT, ja przynajmniej często nazywam podatkiem przepływowym. W praktyce oznacza to, że tyle, ile do ciebie wpłynęło, tyle musi wypłynąć. Więc jakby nie ma sensu irytować się na przelew podatku do Urzędu Skarbowego. Z mojej perspektywy warto po prostu założyć, że VAT to nie są moje pieniądze. Obecnie bardzo mocno pomaga nam to obowiązkowo konto VAT-owe, dlatego że bardzo wielu przedsiębiorców nareszcie zaczęło sobie zdawać sprawę z tego, że pieniądze, które do nas przychodzą, dzielą się na kwotę netto i VAT, tak w praktyce, nie tylko w teorii. Daje nam to zdecydowanie większą świadomość. Natomiast jeżeli chodzi o podatek VAT, to jest tak, że przychodzą do Ciebie fakturę z VAT-em i to jest Twój VAT przychodowy. Powiedzmy, że przyszło do Ciebie, nie wiem, 5000 złotych VAT-u. Z drugiej strony robimy sobie różne tam koszty, wydajemy, kupujemy usługi, produkty, tam też jest podatek VAT. No i okazuje się, że w tych fakturach wydaliśmy 3000 VAT-u. Czyli 5000 do nas przyszło, 3000 wydaliśmy, a powinno tyle przyjść i wyjść. Czyli mamy 5000 przyszło, 3 wyszło, więc jeszcze 2 musi wejść. To będzie ta różnica, którą dopłacamy do Urzędu Skarbowego. Więc jakby koniec końców tyle, ile do Was do firmy przyszło, tyle samo musi wyjść. Dlatego ja często o tym mówię, podatek przepływowy i dzięki temu też jesteśmy w stanie może trochę mentalnie do tego inaczej podejść. Zmierzając już do podsumowania dzisiejszego odcinka, ja Was namawiam bardzo mocno do tego, żeby przede wszystkim skupić się na tym, aby rozwijać swój biznes. Jak ten biznes będzie już troszkę rozwinięty, to przyjrzeć się tematowi podatków, czy da się je zoptymalizować, ale nie czy będę ich unikać. Bo tu nie chodzi o to, żeby specjalnie obniżać kwoty podatków, nakładając sobie różne pętle na szyję, tylko chodzi o to, żeby nasze przychody i koszty były tak zoptymalizowane, żeby ten podatek płacić możliwie najmniejszy. Natomiast nie możemy się kwotą podatku blokować w rozwoju, dlatego że to jest po prostu mentalna blokada, która powoduje, że nasze firmy się nie rozwijają. A jeżeli długofalowo się nie rozwijają, to zwykle się uwsteczniają. No i jakby też z tego wynika chociażby proporcja ilości firm, które bankrutują w ciągu kilku pierwszych lat, czy też się zamykają w stosunku do tych firm, które bardzo długi czas przeżywają na rynku takim wolnym. Więc jak wiesz, ile chcesz zarabiać, wiesz, ile pieniędzy potrzebujesz na życie, wiesz, jakie masz koszty stałe, zdajesz sobie sprawę z tego, że możesz zweryfikować, czy przypadkiem inna forma prawna nie da ci lepszych rozwiązań podatkowych, Przyjmiesz, że VAT to nie Twoje pieniądze i nie będziesz się blokować jakimiś limitami, to istnieje zdecydowanie większe prawdopodobieństwo, że Twoja firma po prostu urośnie. A jeżeli chcesz sprawdzić, jak działa działalność spółka z o.o., to zapraszam Cię na naszą stronę internetową zustoniemus.pl. Znajdziesz tam informacje bezpłatne na blogu na przykład, ale również znajdziesz zakładkę sklep, gdzie znajdziesz bardzo dużo ciekawych poradników, produktów, kursów, które mogą pomóc Ci w lepszym zrozumieniu kwestii prawno-podatkowych, takich, które powinien wiedzieć przedsiębiorca, bo to nie są poradniki dla księgowych, tylko dla przedsiębiorców. Dzięki temu mam nadzieję, że będziesz czuć się w tym temacie zdecydowanie bezpieczniej. Bardzo Ci dziękuję za Twoją dzisiejszą uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.